Dzień dobry, witam serdecznie na trasie D czternaście, którego ja mogę nazwać po prostu połamańcem. Wiem, że brzmi śmiesznie, ale śmieszne nie jest, jak zobaczycie, jak ta trasa wygląda. To są zakręty już momentami dziewięćdziesięciostopniowe. Ale powiem wam, że jakąś technikę przejazdu sobie już wyrobiłem. I powiem wam, że jak dobrze pójdzie, to w-, za chwilę zdobędziemy autora. Tylko muszę trochę przy-, się przymknąć, będzie mi się lepiej jechało. Po prostu interesuje mnie cel. No to było złe, ale jeszcze możemy z tego wyjść. Cały czas walczymy, to jeszcze nie jest źle. Pomimo tej straty. Proszę bardzo, sekunda już jest. Około dwóch i pół sekundy chyba potrzebujemy, ja wam powiem. To nie jest tak dużo. Sekunda czterdzieści pięć. Sekunda siedemdziesiąt trzy. Dobra, płynnie, ładnie. To naprawdę nie ma co szarżować, lepiej odpuścić z gazu. I mamy już dwie sekundy na drugim okrążeniu. Ujdzie się zakręcić, ja wam powiem. Zresztą widzicie. Tu przy bandzie. Teraz tutaj też lekko odpuścić i przyspieszamy. I nakręcamy. Trzy sekundy, to jest autor w tym momencie. Żebyśmy utrzymali taką przewagę. To jest sto procent autor. Ostatnie okrążenie. Na razie idzie pięknie. Uwaga. Dobrze. Powolutku do celu. trzy czterdzieści cztery. trzy. Ale możemy za chwilę coś zyskać tutaj chyba. O ile dobrze trafimy. No nie wiem, tak na styku ja wam powiem. trzy sześćdziesiąt dziewięć. No pachnie mi to autorem jak cholera.
Aj, zabrakło pewnie niewiele. dwa pięćdziesiąt osiem szesnaście. Autor ma chyba dwa pięćdziesiąt siedem. I trochę, nie wiem ile, z pół sekundy może straty? Kurczę, no. Ale byliśmy blisko. Dobra, poprawiamy. Trzecie okrążenie zepsułem po prostu. Przegrywamy, to nic. Trzymajmy się swojego planu. Proszę bardzo. Tu mieliśmy dużo lepszy moment. osiemdziesiąt jeden setnych to jest naprawdę fajna już różnica czasowa na pierwszym okrążeniu. O, ale się obitka. No i za to przyjdzie mi zapłacić, ja wam powiem. Znowu. Za ten błąd. Ale jeszcze pojedziemy, może, może uda się to wygrać. Sekunda. To jest autor chyba w tym momencie. Sekunda dziesięć. Oby tak dalej. Dobrze. Dobra, nie wpadłem na bandę. Ostatnie okrążenie to jest, jak widzicie. Tu było bardzo dobrze teraz. Tylko z lekkim wyhamowaniem. No i tu miałem gorszy przejazd. Przy przejeździe rekordowym. Chyba powtórzyłem ten błąd. A może trochę lepiej? No, zdecydowanie lepiej. Prawie półtorej sekundy. To jest autor, ludzie. To jest autor. Na tę chwilę.
Teraz tylko dobrze pojechać. To musi być autor. Tak jest. Mamy to. Mamy to. Zobaczmy teraz jeszcze, jaka jest różnica. dwa pięćdziesiąt siedem zero dziewięć, dwa pięćdziesiąt sześć dwadzieścia trzy, jak widzicie. osiemdziesiąt sześć setnych. Dało radę, dało radę. Pomimo tam drobnych błędów, to jednak trasa złamana dużo szybciej niż D trzynaście. No, zostało nam D piętnaście, trasa bardzo długa, bo tu już dużo okrążeń, nie pamiętam ile, ale sporo. Dobra, do usłyszenia, cześć.